Poczuciem, że muszę go kurwa ubić, bo trochę będzie przypał, tak jak Pasut powiedział, że głupio dostać w trąbę od pizdy. Natomiast jakby wiesz, no wchodzę, robię swoją robotę, to jest sport, wiem, że wszystko może się wydarzyć, tyle.
Kurs jest taki, jakbym z McGregorem co najmniej wychodził.
No 5,25 stary to...
Niesamowite, serio.
Ale Czarek, z tego co wiem i z tego co mówiłeś, Czarek, no to ty też wcześniej chyba trenowałeś. Boks.
Tak, ale na pewno nie, w sensie jako urozmaicenie po prostu treningów normalnych, ale no przygotowuję się, ale na pewno nie w takim zakresie jak Gimper do swojej pierwszej walki i teraz.
Dobra, ja bym chciał poprosić widza do mikrofonu, ponieważ widzę, że już długo czeka.
Dasz łyka, dasz łyka?
Wydaje mi się, że to jest zastępstwo last minute i wiem, że z Andrysiaka będziemy mieli jeszcze sporo radości i cieszę się, że mamy takich fighterów tutaj na pokładzie.
Zastępstwo last minute to było to chyba z 18:20, bo to dla Jacka Jędraszczyka, tak? No to już absolutny rekord.
To jest w ogóle amazing story. Jakub Borowicz dzwoni do gościa, on mówi, za chwilkę odzwonię, bo właśnie składam motor i kiedy już skończył składać ten motor, oddzwonił i powiedział, że spoko, on może przyjechać, tylko żeby mu załatwić jakiś dres, bo nie bardzo ma w czym wyjść do rozgrzewki. Także szacunek dla tego chłopaka, postawił się, powiedział mi potem po walce z nim rozmawiałem, że ostatni trening zrobił w Wigilię, także na pewno dostanie szansę, bo takich ludzi w Femie potrzebują, takich fighterów z krwi i kości, co nie boją się wyzwań i jeśli mają szansę, to ją wykorzystają. On to wykorzystał, bo trudno było wymagać od tego chłopaka czegoś więcej, kiedy w debiucie zawodowym wyszedł z gościem, który ma tych walk dużo, dużo więcej, był w pełni przygotowany.
Dobra, na pewno trzeba wyjaśnienia jakiegoś szerszego.
Tak, żebyście to skomentowali.
Czy jakiś szerszy kontekst dać, bo...
Ja tylko powiem jedno, żeby Polska była Polską, życzę ci, Jóźwiak, żeby skończył z tym biznesem. A jeśli mnie szanujesz i chcesz mi dać szansę, no to wiemy, jaka jest kolejna walka na Fame 18.
Kto to był?
Coś więcej, naprawdę coś więcej, bo my nie teraz nie
Żebyś streścił wszystkim, o co chodzi.
O co chodzi?
Bo być może nie wszyscy usłyszeli.
Bodzio z Wrocławia, FEN 38. Uratowałem mu walkę i chuj z tego, ani złotówki nie dostałem.
No Paweł.
Słucham? Jak się nazywasz, młody człowieku? Zdejmij tą czapkę i się przedstaw, jak rozmawiasz ze mną.
Bodzio z Wrocławia. Nie pamiętasz? A kto walczył, kurwa, z Jędraszczykiem na FEN 38?
Z kim walczyłeś?
Z Jędraszczykiem.
Pamiętam.
A kiedy to było?
Jędraszczyka. To przyjechałeś Zastępstwo last minute?
W tamtym roku. Tak, uratowałem ci właśnie galę.
To jesteś ty ten, a dlaczego? Zdejmij tą kominiarkę, skoro to jesteś ty.
Dobra, ja myślę, że nie musisz zdejmować...
Jak ktoś przychodzi i się przedstawia, no to chyba nie potrzebuje kominiarki. Kominiarka jest dla ludzi, co chcą ukryć swoją tożsamość.
Ale może nie skupiajmy się na kominiarce albo jej braku.
Nie no, to jest jakaś podpucha, panowie, no, panowie, panowie. Zdejmij tą czapkę, Mądraliński, no dawaj. Jak to jesteś ty i walczyłeś z Jędraszczykiem, to zdejmij tą czapkę.
bo ja szukam
No to
Podejdź,
Dobra, chodź, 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 chodź. Jest, mamy twarz, kochani, mamy twarz. Twarz za czapką.
Ale żebym ja dobrze zrozumiał, to jakby twoja umowa.
I teraz Przedstaw. I dlaczego nie dostałeś pieniędzy?
No
No ale pytam się, dlaczego ja nic o tym...
Szuba mi mówi, że ma menadżera znaleźć, który sfakturyzuje mi tą umowę.
No bo nie wystawiłeś widocznie faktury, no to się nie dziw.
Szuba miał mi pomóc. Dwa razy do niego dzwoniłem.
Słuchaj, każdy zawodnik wystawia fakturę i na tej podstawie dostaje wynagrodzenie. Skoro nie wystawiłeś dokumentu...
Dobra, a tam są dwie walki jeszcze. Czemu nie dzwonił w...
Słucham?
Tam są jeszcze dwie walki. Czemu nie dzwonił jeszcze w sprawie drugiej walki?
Bo tej walki nikt się nie musiał dać.
Tam jest napisane...
Ile ci zapłacono, młody człowieku, żebyś tutaj przyszedł? Naprawdę ty jesteś trzeźwy? Nie wystawiłeś dokumentu, faktury, ty się dziwisz, że pieniędzy nie dostałeś?
Szuba, mam to nagrane, kurwa. Miał mi normalnie znaleźć menadżera.
Szuba nie jest twoim menadżerem. Prezes Szuba nie jest od tego, żeby ci faktury załatwiać. Ty jesteś zawodnikiem.
Z nim gadałem.
Podpisałeś umowę.
Borowicz mnie wysłał do niego.
Na tej umowie jest napisane, że pieniądze dostajesz po wystawieniu faktury VAT. Jakbyś przyniósł wszystkie strony tutaj, to byśmy mogli to pokazać. Na tej stronie tego nie ma. Być może jest, musiałbym się wczytać. Nie wystawiłeś faktury, no to sorry, Batory, to się nie dziw. Ja tutaj się biję też za pieniążki. Jak nie wystawię faktury, to mi nikt nie zapłaci.
Do mikrofonu, Paweł, do mikrofonu.
Mikrofon bliżej troszkę.
Ja tu też się biję za pieniądze, za jakąś kwotę X i jak nie
Masakra, kurwa. I Samu, co ty odpierdalasz, kurwa? Na chuj ty przychodzisz się, kurwa, pruć do Jóźwiaka na konferencji.
wystawię faktury sam, nie doniosę organizatorom dokumentu, to żadna spółka mi nie zapłaci. To co ty się dziwisz?
To po chuj Szuba mi mówi, że znajdzie mi menadżera i mam się tym nie martwić.
Ale słuchaj, właściciele organizacji nie są od tego, żeby ci szukać menadżera, to jest twój problem.
Uratowałem wam walkę.
Ale nie dopilnowałeś formalności, także sorry, no. Jesteś mało poważny, a poza tym, słuchaj, takie problemy
A co z drugą i trzecią walką?
I Samu, co ty odpierdalasz?
się zdarzają często. Czemu ja nic o tym nie wiem? Czemu do mnie nie napisałeś? Ja odpisuję wszystkim zawodnikom, wszystkim ludziom. Pierwsze słyszę, po pierwsze, że nie dostałeś pieniędzy, a jeśli nie dostałeś, to tylko dlatego, bo nie dostarczyłeś dokumentu. Tyle, co mam do powiedzenia w temacie. I dziwię się, że w kominiarce przyszedłeś. No.
Dobra, dziękujemy. Dziękujemy.
Panowie, słowa padły, może do wyjaśnienia później, może nie, nie wiadomo.
Słuchajcie, ja mam pytanie do tutaj Michała, który też jest włodarzem. Michał, czy jakbym stoczył z tobą walkę i nie dostarczył wam faktury, zapłaciłbyś mi pieniądze?
Nie, ponieważ musisz wystawić fakturę.
No dokładnie tak. I ten człowiek nie wystawił faktury, tylko dlatego...
Ale na pewno akurat Fame MMA jest takie, że zadbalibyśmy o to, żeby te płatności przeszły, czyli jeżeli ktoś nie miałby na przykład opcji wystawienia faktury,
No to by mu zrobili umowę o dzieło, no.
no to kurwa, no nie wiem, pomożemy mu jakkolwiek, umowy, jakieś odzieło, cokolwiek, no.
No tak, ale człowiek przepadł gdzieś, się nie upominał ani nic, no to tak wyszło.
No to
No to idź do prezesa Szuby i z nim rozmawiaj w takim razie. Ja tą sprawę osobiście wyjaśnię i to ci z tego miejsca obiecuję, bo nawet nie znałem tematu. Jeśli tak wyszło, jest mi przykro, ale duża wina też jest twoja.
Dobra, panowie, mam nadzieję, że dojdziecie do
Wiesz, Pawle, bo
Tym bardziej, że z Wrocławia jesteś, a moi wspólnicy są też z Wrocławia, także droga krótka, żeby to załatwić.
nie wyobrażamy sobie, żeby ktoś nie wystawił faktury i żebyśmy nie dążyli do tego, żeby mu zapłacić, tylko zapomnieli o sprawie. Bardziej może w ten sposób.
Wojtuś, spoko, to ja też nie wystawię faktury, mi zapłacicie.
Nie mów do mnie Wojtuś Pawełku.
Słucham?
Nie mów do mnie Wojtuś Pawełeczku.
Ale co, to cię ubliżyłem ci, czy coś uraziłem?
Nie, ale Wojtek.
O, słuchaj, przypomnij, bądźmy do siebie mili, szanujmy się, bo przypomnę ci zaraz rok, czy cofnę do roku 2017, jak sam do mnie wypisywałeś i prosiłeś, żebym ci walkę dał w Fenie.
Jesteśmy dorośli, nie jesteśmy dziećmi. Ale ja jestem... Czy ja coś mówię źle?
Po czym
Walkę? Ja do ciebie?
A co, nie?
I kto walczył kogo teraz po latach?
Ty chciałeś walczyć u mnie.
I kto u kogo walczy?
W federacji, przypomnij sobie. No teraz ja walczę u ciebie, a twoi współlasów nie.
Ja z bonusem PGC wtedy charytatywnie walczyłem.
Bo po walce z bonusem stwierdziłeś, że się nie nadajesz do tej federacji. No.
Jak się nie nadaje? Jak ja nawet w ogóle wtedy...
To sam mi napisałeś, no.
Do ciebie?
No a co, nie masz korespondencji na Messengerze?
To chciałem, żebyś mi pokazał tą korespondencję po konferencji.
No to, a nie pamiętasz rozmów naszych? To czego to?
Chciałem, żebyś pokazał tą korespondencję mi po konferencji.
Ale to żaden wstyd, to żaden wstyd. Nie prosiłeś mnie o walkę? Nie zabiegałeś o walkę w Fenie?
W Fenie?
No.
Nie.
A, no dobra, w porządku.
Ja w Fenie. Wtedy?
Oczywiście, że tak. W 2017 roku.
Nie. Wtedy nie było freaku.
Dobra, spoko. Po konfie pokażę ci naszą rozmowę, jak sam to
Chciałem to zobaczyć, oczywiście.
Dobra.
podpisałeś.
Dobrze.
Panowie?
Sprawdźcie wiadomości, panowie, a my lecimy dalej.
Tak. Czarek, czy ty ostatnio byłeś taki nieobecny, bo kupowałeś viewboty Wardędze?
Co tu się odpierdala dzisiaj?
Bo ktoś kupił Sylwkowi viewboty na live'ie. Czy to byłeś ty?
Ja pierdolę.
Nie, to nie byłem ja, to może zrobić każda osoba z dowolnego miejsca na ziemi i myślę, że w ogóle szukanie zawsze kogoś, kto kupił jakieś lajki pod postem na Instagramie albo jakieś viewboty, to jest absurdalne, bo może to zrobić dosłownie każdy.
Widzowie, mi kupujcie.
Dobra, bo zaraz Sylwester pewnie powie, że takiego zarzutu nie było od niego. Nie było, ale pytanie. Czuć od ciebie mega antypatię do Wardęgi. W sensie ja może się z nim pogodziłem, wybaczyłem niektóre rzeczy, przeszliśmy dalej.
Oj, chyba waleczka.
U ciebie widzę, bo cię też znam na poziomie emocjonalnym, że masz mu sporo za złe.
Chyba waleczka.
I ostatnio też była afera właśnie z tym revealem, kto prowadzi konferencję, więc pytanie, czy ty na tej platformie masz jakieś słowa do Sylwestra Wardęgi?
Ja miałem problem z tym, zresztą powiedziałem to na Cage'u już, że no nie spodobało mi się jego zachowanie, że powiedział, że zlikował po prostu, kto będzie prowadzącym. Myślę, że takich rzeczy się nie robi i nie lubię też, jak osobom mi bliskim są robione takie rzeczy, a wiem, że też jakby dużo to dla ciebie znaczyło, żeby zrobić tą konfę dobrze i dobrze wypaść, a takie rzeczy na pewno nie pomagają.
Czy potencjalna walka jest w powietrzu, byłaby, gdyby Sylwester chciał?
Sobie mi kupisz? Okej.
Gadaliśmy o tym na Cage'u i myślę, że jeśli Sylwester by chciał, to jak najbardziej.
O!
Ja mam jeszcze tutaj pytanie, tak? Do Michała. Michał, dzisiaj byliśmy na odprawie, tak? Sami mówiliście o tajemnicach kontraktowych, o tym, że trzeba szanować, nie ujawniać umów i tak dalej. Co wy robicie jako włodarze federacji, że nasz dokument dajecie tutaj do obiegu publicznego? Czy to jest fair?
Debilu, przecież to nikt, to kurwa ziomek jest poboczny, nie został kurwa w ogóle...
Ale wy wpuszczacie tych ludzi. To wpuszczacie tych ludzi, to chyba nie jest w porządku, tak?
Randomowy gość przyszedł i zaczął rzucać...
Sami wymagacie czegoś, a łamiecie takie zasady.
A co nim dał?
Randomowy gość, sam dostałem to i nie wiem, co to jest.
On to nie jest randomowy, bo
Paweł, Paweł,
Nie, ale
Nikt nie
nie jest
panowie,
wie, co to jest
randomowy.
tak, bo to też...
za koleś. Co ty gadasz tu, kurwa,
Paweł,
Wy
chłopie?
Paweł,
chcielibyście, żeby wasze umowy zostały
Dobra,
usiądź
Paweł, Paweł,
ale
na chwilę.
Paweł.
teraz jeżeli uważasz, jeżeli jesteś honorowym gościem, to nie pomawiaj, bo to jest kurwa jakiś randomowy gość.
Usiądź, Paweł, usiądź. Słuchaj.
Nie wiemy, kto to jest, zaczął, w ogóle sami nie wiemy, co to są za umowy.
No to jest umowa nasza.
Nic nie zrozumiałem z tego, co gadał.
Ej,
To nie mów...
Paweł, bo to są ogólnie bardzo poważne
Dobra, okej, jak
moja
Ej,
nic nie
zagrożenia.
obietnica
wiedzieliście, to okej.
To są...
bo teraz idziesz w pomówienie i to mi się też nie podoba, stary.
Bo wygląda...
Przysięgam,
O chuj tu chodzi?
Bo...
Paweł, nie mamy z tym nic wspólnego.
Jaki dokument?
Czekaj, Robert.
Ja przygotowuję tutaj rzeczy.
Sami
Przysięgam.
To co, no, mógł se ziomek wejść i go ochrona nie rozjebała?
Że chcecie, żeby kontrakty fruwały tak
Przysięgam. To dawaj na wariograf mnie, jego, nie przygotowaliśmy tego, to jest człowiek z ulicy i tyle.
Paweł, Paweł, sam wiesz,
I to są pomówienia to na 100%.
jak działają konferencje freakowe. U was też jest publiczność.
Są granice jakieś, kurwa.
Czasami ktoś wchodzi, nie macie na to wpływu.
Dobra, w porządku, w świecie freaków ja się dopiero uczę.
Tutaj
Paweł,
stoi mikrofon.
Także spokojnie.
Nie, nie, Paweł, ale bo to są poważne oskarżenia, także
prosisz często o dowody.
Dajcie Michałowi coś powiedzieć, dajcie Michałowi coś powiedzieć.
Poczekajcie. Prosisz często o dowody, tak samo jak dowód na to, że jesteś włodarzem Prime'u. Jeżeli nie jesteś w stanie udowodnić nam i jeżeli uważasz, że to, co ja mówię, jest pewnego rodzaju pomówieniem, to nie rób tego samego i nie pomawiaj mnie teraz o to ani Roberta, ani Huberta.
Ale no dobrze, wytłumaczyłeś się, jest okej, myślałem, że
Paweł, a czy
Okej.
to jest zaplanowane.
mógłbyś pokrótce odwołać te słowa, bo to bardzo mocne.
po prostu wycofać się z tego, bo zaraz wiesz, widownia.
Nie, nie, wycofuję się.
Dobrze,
Dobra, dobra.
Dobra, już wycofał,
słuchajcie, mamy to załatwione, okej.
Dobra, dobra.
nie ma.
Super, dobra. Boxdel, przyszedłeś tu mega nastawiony. Między wami jest bardzo duża nienawiść. Jakie ty masz idealne skończenie tego pojedynku z Pawłem?
Paweł!
Idealne zakończenie? No knockout, nie? No kurwa, to jest wiadome, że idę tam, żeby się... Po to jest wybrana klatka rzymska, żeby nie było uciekania po oktagonie, żadnego chodzenia, kurwa, przytulania się, tylko mucka, kurwa, i tam mamy iść, zrobić robotę, nie?
No właśnie, ale panowie, jest klatka rzymska.
Paweł!
Kogo to jest plus, kogo to będzie przewaga, ta klatka rzymska? Twoja, Paweł?
Obaj jesteśmy debiutantami, tutaj nie ma faworyta tak naprawdę.
Twoja.
Ale pomysłodawcą jest Michał, bo to był jego pomysł, który mi się bardzo spodobał.
Pomysłodawcą jestem... Tak, ja też jestem jakby zadowolony z tego, że to jest klatka rzymska, bo po prostu lubię pojedynki w tej klatce rzymskiej i też chcę być jednym z tych influencerów YouTube'owych, którzy podejmują się tego wyzwania i nie boją się tej klatki
Jak na razie to jest najgorsza konfa, którą oglądałem. Jedyne, kto jeszcze tą konfę może uratować, to musimy się pomodlić teraz do Matki Boskiej Amadeuszowskiej i do Matki Boskiej Łaszczykowskiej, żeby to jakoś wyprostowali, bo to na razie kurwa się przykre rzeczy kurwa dzieją, nie?
rzymskiej, bo nie boję się tej klatki i kurwa fajnie, że mam przeciwnika, który jest kurwa też ciężki, bo też jest ciężki, jest wysoki, więc warunki fizyczne przeważają, ale mi się podoba to. Ja chcę mieć kurwa wyzwanie.
Dobra. Słuchajcie, przejdźmy sobie troszkę, wyluzujmy troszkę, bo się zrobiło gorąco. Gimper, ty troszeczkę, mam wrażenie, chciałbyś siedzieć tam, gdzie ja. Troszeczkę się mówi o tym, że ty będziesz prowadził konferencję czy coś, więc następne pytanie zadasz sobie już sam. Co ty na to?
Bardzo dobry pomysł,
Mega śmieszne, no.
Mogę prosić pytanie?
super.
Czy to prawda, że nie chcesz doprowadzić, żeby był werdykt sędziowski, bo już czekamy na jeden werdykt?
Czy nie chcesz doprowadzić do werdyktu sędziowskiego, bo na jeden werdykt już czekasz?
Ale nawet jeden werdykt już był, to...
Ale na drugi czekasz.
A, no właśnie, też już nie. Też już nie, tak, ale chyba jeszcze o tym nie było nawet w mediach.
Załatwione?
Ale to,
O, no to może się dowiedzmy więcej.
znaczy, bo to jest tak, jakby chodzi jakby oczywiście o moją sprawę z Atorem, rozumiem, pytasz?
Tak.
No to tam jest tak, że w jednej sprawie w pierwszej instancji przegrałem nieznacznie, Ale później to poszło do apelacji i wyrok został, zabij mnie, żebym nomenklatury nie pomylił.
Co to znaczy nie zda się?
Ale jakby w każdym razie nie ma już tego wyroku. I jakby on został uchylony. O, tak się mówi, że on został uchylony i wracamy do pierwszej instancji znowu i będziemy od nowa.
Okej.
Także nasza siedmioletnia przygoda zaczyna się na nowo i będziemy przez kolejne 5 lat wesoło się tam widywać. A w drugiej sprawie zostałem uniewinniony. Więc obie są jakby tak naprawdę, jakby tam jest off.
Okej.
Aczkolwiek zgadzam się z tym, że jak jesteś zawodnikiem, to nie chcesz czekać, kurwa, na werdykt sędziowski, tylko lepiej ubić na kotleta, <laughs> żeby tam już nie było żadnych wątpliwości, bo z werdyktami jest różnie.
Gimper, a propos tego, co działo się kiedyś. Ty kiedyś byłeś postacią ostrą i to jest powiedzenie takie bardzo też łagodne. Mi się wydaje, że w dobrym momencie szczaiłeś się, że pora to zakończyć. Nagrałeś ten film wyjaśniający wszystko.
Kurwa, szkoda, że Rafona nie ma.
Teraz wiemy, że YouTube działa trochę inaczej. Wiemy też, że niektórzy duzi twórcy mają bana na YouTubie. I czy ty, patrząc na swoją przeszłość, masz coś takiego, że sobie powiedziałeś, uff, stary, dobrze, że na to wpadłeś, bo mógłby mnie już tu nie być.
Ja generalnie uważam, że to, że TVN mnie zaorał materiałem i w dobrym momencie w moim życiu zebrałem na pizdę, to mi zrobiło strasznie dobrą robotę. W sensie miałem jakby farta, że miałem takich ludzi, dzięki którym jakby dobrze przez to przeszedłem, ale to, że dzisiaj już mam taki content, że jest okej i patrzę na Nitra, który ma giga problem, żeby wrócić na YouTube'a,
No właśnie o tym mówię. O tym mówię, że wtedy, kiedy Nitro dostał tego bana, wiemy, że tam niby oficjalny powód jest inny, tak? Ale tak, ale czy tam sobie nie pomyślałeś, kurde, w moment się ogarnąłem.
ale no wiadomo, że to jest za całokształt. Chuj, chociaż ja uważam, że to, gdzie teraz jest YouTube, że trzeba cenzurować każde, nawet najbardziej idiotyczne słowa.
Bo
Że wiesz, opowiadam o czymś z gry komputerowej i nie mogę powiedzieć, że ktoś zabił jakąś postać, bo wiesz, wchodzi demonetyzacja od razu albo plus 18, to to jest pojebane. I uważam, że giga dobrze, że są freak fighty, gdzie możesz bluzgać, jebać, mieć trochę, wiesz, w piździe wizerunek bardziej bo dostajesz za to pieniądze, nie jesteś zależny od YouTube'a i od kontraktów reklamowych, bo to powoduje, że twórcy mogą być w chuj bardziej naturalni. I jakby to jest fajne, że wydajecie taką platformę, nie?
I teraz jest pytanie, czy to jesteś ty? Czy ta przemiana była faktyczna, czy to było trochę właśnie zrobione pod YouTube'a?
Wiesz co, nie, pod YouTube'a nie, bo wtedy jak ja to robiłem, to wiele z tego nie wynikało. To znaczy ja dalej miałem jakieś tam kontrakty reklamowe, dalej moje filmy były zajebiście monetyzowane. Tak naprawdę ta robota, którą wtedy wykonałem, teraz mi procentuje. Pamiętaj też, że ja wtedy byłem 19-letnim szczochem, który kurwa słuchał rapsów, oglądał bitwy freestyle'owe, wyzywaliśmy się z ziomkami, był łysy, wyzywaliśmy się z ziomkami na imprezach, więc dla mnie to grałem w Lola kurwa po 7 godzin dziennie, więc dla mnie to było giga naturalne, że wchodzę na odcinek i wszystkich jebie.
I był łysy.
Teraz jestem facetem przed 30.
A to jest ciekawe.
No.
Że grałeś w Lola i jebiesz wszystkich innych. Nawiązanie być może do Xayoo Industries.
No ja...
Tam dużo osób gra w Lola.
Nie, zupełnie, ale to Xayoo jeszcze, to swoją drogą, to jest oddzielny temat. Ale co?
chodzi
No ale teraz jest 28-letnim szczochem. <laughs> Nie no, żartuję.
o to, że
Jestem teraz też chłopem przed 30, więc to jakby większość moich znajomych kurwa ma dzieci.
Niewinny.
Już nie.